Siemanko, witam ponownie w Zagrajmy w Castlevania Aria of Sorrow. Domyślacie się, co to może być? Bo ja nie jestem pewien. O kurde! Jakaś kosa tu fruwa, o! Bardzo nie lubię tych małych maczet, które latają sobie gdzieś tam. Ale bez tego śmierć po prostu jest słaba. I te maczety małe, latające zawsze będą towarzyszyć śmierci. Ach. Może by coś, jakąś umiejętność zastosować. Jakąś, ale jaką, to ja nie wiem. Rzut kataną. Harp, rzut ostrym jak brzytwa piórem. Może to? Zobaczymy. O. A i tak już nie mam many. Trzeba uważać. Oj, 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 oj. Co się dzieje? Czyżbym przegrywał? Tak nie może być. No. Teraz profesjonalnie uniknęliśmy ciosu! Dawaj! O. Cienka jesteś śmiercio. Ja ci tu zaraz pokażę, gdzie raki zimują. Hyc, hyc. Dawaj, Soma, pokonaj tę śmierć. No, udało się. Super. I co teraz? Co teraz, cwaniaczku? Bijemy się? O Boże, co to za kosa? Jak ja będę z tym walczył? Ach, dostało mi się. Może będę używał cały czas leczenia. Nie będę ryzykował, że tam sobie wiecie. Ach. Muszę się dostosować do stylu walki zaraz. Soul Disc Axe. Ach, chciałem zrobić cios, ale się nie udało. Teraz muszę znowu brać leczenie. Tylko że tym razem takie koksiarskie.
Ech, nienawidzę śmierci. Jest bardzo niebezpieczna. Zwłaszcza w tej Castlevanii. No i wielu innych. W sumie to wszędzie śmierć jest taka ciężka, że się jej... Czemu ja zawsze ekwipunek daję zamiast przedmiotów? Cholera jasna! No, zabij mnie. Chociaż raz było tak. No, no, co jest? Dobra, skoro mi jeszcze tak dobrze idzie, to się jeszcze podleczę. Ale masz ostatnią szansę, Soma. Za bardzo żeśmy wariowali. Teraz mamy za swoje. Ach, nie udało ci się, cwaniaczku. O, o. Ach, udało się. Na szczęście. Tylko hu, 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 hu. Kosa tylko lata. Ach. Dorwałeś mnie. Ja pierdzielę, ale żem to pierdzielił. Dobra, zaraz wracam do tego momentu. A tymczasem przerywam nagrywanie. Musicie ucierpieć. A właściwie ja. A w sumie, mniejsza o to. Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Dobra, jestem znowu z drugą formą, was witam. Mam nadzieję, że tym razem mi to nie przeszkodzi. Tym razem będę bardzo ostrożnie grał. Och, udało się, na szczęście. Myślałem, że mnie zrani i zranił mnie. Cwaniak. No. Co teraz wyprawiasz? Co teraz wyprawiasz? A ja muszę jedno leczonko sobie wziąć. Tym razem bardziej ekonomicznie zawalczyłem. Kurde, czemu on we mnie jeszcze musiała jebana kosa wlecieć we mnie? Co ty wyprawiasz? Nienawidzę tej umiejętności, po prostu nienawidzę. Ona tak zżera życie. Co innego taka. <laughs> No, znowu.
Uciekaj, uciekaj ode mnie. Uciekaj, powiedziałem, ty. Co by tu wziąć? To weźmiemy, dobra. Będziemy stratni. No bez jaj, jak to możliwe? No przecież... Znowu jebana kosa. No bez jaj, ja pierdzielę. Czemu mnie to tak... Chamski łeb, dobra, zabij mnie. Dość tego, ja tak nie będę grać. Dobra, zaraz... Albo w sumie... Dobra, pomęczycie się oglądaniem, mam tego dość. Nie chcę się przerywać. Wycinać i tym podobne. Obróbki. Oglądajcie i podziwiajcie, jak się człowiek męczy. A może inną broń wezmę? Ale wątpię, żeby coś lepszego było. W końcu to jest włócznia i najwięcej zadaje. No chyba że młotek albo ten zielony miecz. Ile ten miecz? Mniej. A młotek? No minimalnie więcej, ale i tak najwięcej obrażeń zadaje lanca. Albo dobra. I to mnie wkurwia, że taka mała kosa musi mnie dotknąć i napchać mnie jeszcze na tą dużą. I w ten sposób stracę prawie stówkę. To mnie najbardziej wkurza. Nie w tę stronę, idioto. No co ty wyprawiasz? Przecież żem to zaatakował. Co ty wyprawiasz? Nudzi ci się? To się pobaw. No. Pięknie. Teraz jebana mała maczeta. Uciekaj, uciekaj ode mnie. Wynocha ode mnie. Małe pieprzone maczety. Ach, nie udało mi się. Tym razem trochę lepiej mi poszło. No nie, jeszcze głupia kosa musi na mnie lecieć. Ej, co ty wyprawiasz? Znowu będę musiał leczenia brać. Przez te głupie małe kosy, które sobie gdzieś tam fruwają. O, zaczął się atak. Pięknie. Ale tym razem muszę się podleczyć. Nie będę ryzykować. Nie udało ci się. Nie, tylko nie to.
Dobra, jakoś uszło to płazem. Ale to mi nie uszło niestety. No. Kurde, muszę głupie podskoki małe robić, żeby go zaatakować. Nie chcę za bardzo podchodzić, bo on sobie wtedy taką mini tarczę zrobi z tej kosy i mnie tym sposobem zrani. No. Jest, udał się. Pięknie, bardzo się cieszę. Ajajajajaj. Prawie bym uniknął. Nie, znowu to. Ja pierdzielę, co za unik. Sorry, że bez takich jaj tu mówię, ale się bardzo emocjonuję i skupiam się bardzo na walce. Znowu jebany, śmiercionośny dziad, stary skurwysyn musi mnie atakować. Ale mnie lubisz wnerwiać, bosie. Czekajcie, wezmę tak. Ether plus. Dobra. Jeszcze? No i znowu mnie zranił, ja pier... Już się powstrzymuję. Ale to i tak nie pomaga. No, co teraz będziesz wyprawiał? Paszą won, idioto! Czemu on szarżuje na mnie? Ty skurwysynu. Ty mi tyle zjedziesz leczonek i pięknie jeszcze musiałem zjechać w jego jebaną kosę. Czemu mi takie jaja robicie? Będzie klnięć bardzo dużo, bo mnie wnerwia ta śmierć. To jest już trzecie podejście. Poszedł, poszedł, jest, udał się. Pięknie. Oczywiście musiałem oberwać, no bo gdzieżby. Pięknie, w końcu. Tak.
Jeszcze musiałem oberwać od kosy, którą wyrzuciła śmierć. I pamiętam, że raz tak chyba też oberwałem ostatnio. Atakuję przeciwników sierpami. No to sierpy, a nie maczety. Ale ja na to mówię maczety, bo tak się powinno mówić. Ja tak decyduję. Jak powinno się mówić, a jak nie powinno. Dobra, w końcu przeszliśmy tę śmierć, która nas bardzo męczyła. Poruszanie się pod wodą. Świetnie. Idziemy czym prędzej i teraz sobie pójdziemy tutaj albo tutaj. Na razie tutaj pójdziemy. Będzie bliżej portalu i pójdziemy sobie do Łysej Pały, żeby od niego kupić parę leczonek, bo tam też chyba będzie boss. Ale nie aż tak ciężki. Chociaż ma bardzo fajny system walki. Dobra, poekspimy sobie od niego. A, nie udało ci się, jesteś już za wolny na mnie, cwaniaczku. Dobra, udało ci się raz mnie zranić. Ale to tylko dlatego, że ci na to pozwoliłem. Zaraz, teraz tak. Idziemy w lewo, zobaczymy, co tam jest. Bo tam chyba było, chociaż... To było przejście pod wodą, coś mi się przypomina i może tu gdzieś portal jest, ale jeszcze zobaczymy, co tu jest. Oczywiście głupie harpie mnie muszą szarżować. Zobaczymy, co tu jest, a jak nie, to się wrócę. Dobra. Już wiem, co tu jest grane. Ale jeszcze tutaj nie mamy być. Aha, no i tak nie przejdę, bo mam to rozwalić. Choć gdybym chciał, to i tak bym nie atakował bossa, bo nie miałbym jak go zniszczyć, ponieważ potrzebuję 3 magiczne dusze, które pozwolą mi na dalszą rozgrywkę, a jeśli nie, to miałbym bad ending. Uciekaj, chodź tu. Pięknie. Dostałaś jojem. Dobra. I po was. Tu gdzieś był pieniążek. Uciekaj, uciekaj. Te żółte są niebezpieczne, ponieważ... No co ty wyprawiasz, Soma idioto? Dałeś się tak zjechać takiemu jakiemuś zjebowi, który w ogóle śmieszy mnie jego wygląd. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Oczywiście znowu ten zjeb mały musiał się pojawić. O, o. Tobie ja się nie dam zranić, bo już mam mało życia. Przykro mi.
Musisz mi wybaczyć. Lecimy szybko, szybko, szybko. Oby nie w kolce. Dobra, udało się.